Siemanko, z tej strony Norris i witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Far Cry dwa i kontynuujemy naszą przygodę. Uff. Jak pamiętacie, w tym odcinku mamy wykonać zadanie polegające na wysadzeniu cystern. Tym razem wybierzemy sobie taką drogę, nie będziemy delikwenta żadnego likwidować na razie. Po prostu weźmiemy, wysadzimy cysterny. Przy okazji dużo, dużo, dużo postrzelamy. To jest w drugą stronę, nie tutaj. To tędy i trzeba iść. Gra, nie ścinaj się na dzień dobry, proszę cię bardzo. Możesz? Dziękuję. Eee, dobra, lecimy, słuchajcie, tędy. What the fuck? Ostatnia tabletka. Będziemy musieli się jakoś bujnąć po jakieś niektóre, jakieś tabletki w najbliższym czasie. Bo malaria, widzę, zaczyna nas dopadać. Dobra, pobiegnijmy sobie tędy, bo to jest praktycznie za tymi górami. Mógłbym jakoś kombinować wspinając się, no ale niestety, kurde, nie jestem climberem żadnym, nie? Patrz ta, znalazłem skrót. Coś, co nam jest potrzebne i to bardzo. I zaraz wypróbujemy naszą nową broń, którą znaleźliśmy w poprzednim odcinku. Dlaczego? Dlaczego taka piękna broń leżała po prostu na ziemi? Nie, żebym narzekał, nie? Dobra. To jest na jakiejś pustyni, tak? Wejdźmy na jakąś górkę. O, w dupę. Dobra, czekajcie. Spro- zróbmy małe rozpoznanie terenu. Robocop. Dobra, nie wiem dlaczego, ale już mi grę znowu, znowu zaczyna ścinać. Kolejny. Dobra.
Boże, ile ludu tutaj jest. No to powiem wam, mamy dzisiaj odcinek. Mamy piękny odcinek dzisiaj. Który to jest odcinek? piętnasty? czternasty? Nie wiem. E, dobra. Jak to jest? Zniszczyć cysternę, tak? Cysterny są tutaj. Trochę lipnie byłoby złozić od razu z górki, zważając na to, że tamten koleś jest całkiem niedaleko. Ale jeśli dobrze to rozegramy, mamy szansę, że nas nikt nie zobaczy. Dobra, tutaj nas nie widać. Musimy się zakraść tutaj. O. Dobra, nie widział mnie. Eee. Dobra, kolejny. Nikt mnie nie zobaczył jeszcze. Kurde! Dobra, koniec zabawy. Spoko. Pierdzielę to. Już się zacięło. Ale żem gówno znalazł na ty na ulicy. Co jest? Dobra. No to zaczęliśmy dzisiaj, dzisiaj zabawę już. A ty, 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 ty. Piękna obrona. Dobra. Załatwmy to tutaj. A ty. Ostrzelajmy każdego. A ty. On pójdzie tutaj w tą stronę teraz. Dobra.
Kurde. Tutaj jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Wychylaj się, wychylaj się. Okej. Wiej, wiej stary, wiej, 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 mord, wiej. Dobra. dziesięć naboi mamy. Co jest? Aj, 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 aj. Niedobrze, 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 niedobrze. Dobra. Czekajcie, czekajcie, zaklinowałem się. Nie, no dobra, już jest, jesteśmy w porządku z powrotem. Dobra. Ostatnia. O, granat, no spoko, przyda się. Dobra, pozbierajmy wszystko. Bo broń naprawdę jest dobra. Mi się jak najbardziej ona podoba. Dokładnymi seriami strzela, albo ładnie można przycelować. Czy, byś, czy byśmy wszystkich już tu wystrzelali? Na dziś? Dobra. Ktoś jeszcze? Nie widać. Ale to nie znaczy, że nikogo tutaj nie ma. Nie możemy być na otwartej przestrzeni. O kurde, nie, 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 nie. Wejdźmy do tego magazynu. Jak wysadzić te wszystkie cysterny? Jedna rzecz mnie ciekawi tutaj grze teraz. E. Dobra. Zawsze równie dobrze mogliśmy się skapić tutaj. <laughs> Wszystkim wystrzelać po kolei. Ale nie, tamta kampa była naprawdę bardzo dobra. Dobrze rozegrane. Cieszy mnie to. Zobaczmy, czy na pewno nikogo tutaj jeszcze nie ma. Bo nie chciałbym, żeby ktoś, ktoś mnie zaskoczył w jakikolwiek sposób tutaj. O, coś słyszałem. Dobra. Musimy jakoś uważać tutaj. Myślę, że na razie nikogo nie ma, ale w każdej chwili mogą nadciągnąć jakieś posiłki. Czy tutaj mamy przesrane? <laughs> Dobrze, dobrze, dobrze.
Dobra, czekajcie. Ta cysterna, tak? Dobra. Zobaczmy, co da się z nią zrobić. Granat? Wow!
You're kind of putting a kink in my plans here, bro. What's the problem?
Czy ja się opowiadam za czerwonymi, nie? Okej. Chociaż nie, czekajcie. Ja się opowiadam za, opowiadam za czerwonymi. Ja po prostu wykonuję zadanie dla zabawy, tak? Spoko. E, tutaj nic. Dobra, słuchajcie, możemy, możemy się zwijać. Ja myślałem, że trochę dłużej tutaj posiedzimy. Dłużej, dłuższa zabawa będzie. Ale no, nie ma co płakać. Tutaj we mnie strzela do mnie ktoś. A. Stąd. My się kolegą zaraz zaopiekujemy. Przepraszam bardzo, ale ja koledze nie daruję tego, że zostałem tak perfidnie znieważony. Czy tutaj chciał mnie zabić? Jakoś tu się wchodzi. Musi się dać wejść na... No właśnie tak. Dobra. What the fuck? <laughs> Dance, dance, fucker, dance. <laughs> Co ci się stało, kolego? Wczuj się w klimat. Ja rozumiem, że cię nie chciałem, ale... <laughs> Crazy dance, man. Dobra, słuchajcie, lecimy dalej. Nie mam pytań co do kolesia. Naprawdę. Równy gościu. Czekajcie, wiem, wiem co możemy chyba zrobić. Spróbujmy w inny sposób. Pojedziemy do jakiegoś miejsca z bronią, co? Może uda nam się tam coś zrobić z tymi skrzynkami. W końcu człowiek uczy się na błędach, nie? R.
Dobra, jedziemy. <laughs> Kurde, nie wiem, co mu się stało, ale... Pataczki dostał, no. Jedziemy. Teraz znowu będzie trzeba zaraz odbić. No fucking way. Kurde. Co jest? Nie mam apteczki. Dobra. Jakoś damy radę. Albo i nie. Dobra. Jak tylko słyszę, że samochód, to trzeba uciekać. Dobra. Uleczmy się, ulecz się, ulecz się, ulecz się. Nie wiem, czymkolwiek, stary. Bandaży w domu nie masz. Okej. Czekajcie. Zróbmy sobie taki trik, że sprawdzimy, czy tu nie ma apteczek żadnych. Diament. Diamentów też tutaj nie ma już. Hmm. Ale co z apteczkami? Poczekajcie. Piątka. A, dobra. I chodźcie, pojedziemy gdzieś do jakiegoś miejsca, może do tego sklepu z bronią, bo zawsze istnieje prawdopodobieństwo, że tam też będzie jakiś, e, jakaś, jakaś taka fajna, ta szesnaście procent gry, jakaś apteczka. Jedziemy. Byle tylko się na razie nie napatoczyć na nikogo. Dobra, tutaj nikogo nie widzę.
Okej. Czy my już tu byliśmy? Nie byliśmy kiedyś? Co to jest? Dobrze. Proszę bardzo.
My friend, what are your thoughts on a little business arrangement? There's a man bringing in a load of low-grade arms from the east trying to undercut me, you understand. Take out that shipment and I'll bring in something special for you next time you buy. I knew you'd see it that way.
To? No dobra, ale... Rozbij konwój, konwój na wschodzie. No, serio. O, a to co to? Komputer cicho. Atak z dystansu... Mhm. No dobrze, dobrze. Czyżbym coś sobie zakupił? Hmm. Bo ja czegoś nie rozumiem tutaj. Oczywiście tym wszystkim zajmiemy się w kolejnym odcinku, nie? Żeby nie było. Dobra, chodźcie, wejdziemy jeszcze do tych drzwi obok tutaj. Zobaczymy, co tutaj się święci. Mhm. W tę manierę. Okej, tutaj mamy jakiś safe house. Tak zwany. Już pewien mamy... Coś już po prostu mamy. Jakieś, jakieś podstawy mamy. Poczekajcie. A czy czasem tego nie kupuje się w internecie? Tutaj robiliśmy zakupy. Poczekajcie. Usiądziemy i spróbujemy znaleźć jakieś skrzynie. Okej, dobra, walić to. Wyposażenie. Mhm. Nie, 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 nie. Hmm. Materiał wybuchowy, powiadacie. No dobra. Broń. Podręczniki. No, pff. Wyposażenie. To nie tutaj. Niestety nie tutaj, ale w pewnym sensie już możemy zrobić jedną rzecz. Zamienić sobie nasz miotacz ognia, który tak ostatnio uwielbiamy, na coś bardziej praktycznego.
Dobra, weźmy to. Czwórka. O właśnie. Taką zabawę to my lubimy na konwoje. Także słuchajcie, na razie wam dziękuję za ten odcinek. Do zobaczenia w kolejnych. Rozwalimy ten konwój. Zobaczmy tylko jeszcze dzisiaj, w którym miejscu ten konwój się aktualnie znajduje. Oczywiście po drugiej stronie mapy, nie? Bo to nie może być inaczej. Także dzięki bardzo, trzymajcie się, pozdrawiam was i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, hej!